Cyfrowa Szkoła Wielkopolska dwa tysiące trzydzieści to projekt województwa wielkopolskiego realizowany przez Ośrodek Doskonalenia Nauczycieli w Poznaniu. Celem projektu jest podniesienie jakości edukacji w każdej dziedzinie, pokazanie, że warto poszerzać swoją wiedzę oraz odkrycie talentów młodych ludzi. Projekt udziela wielu form wsparcia, takich jak zapewnienie pomocy technicznej, dydaktycznej, organizacja szkoleń oraz liczne wykłady edukacyjne dla uczniów i nauczycieli. Pogorzela, spacer po miejscach, których już nie ma, to nasz projekt, który przedstawia dawne, przez niektórych nawet zapomniane miejsca w Pogorzeli, które możemy oglądać już tylko na zdjęciach i starych rysunkach. Chodźcie z nami. Znajdujemy się właśnie przy fontannie, która powstała w dwa tysiące dziewiętnastym roku z okazji sześćsetlecia naszego miasta. Zastanawialiście się kiedyś, skąd w ogóle wzięła się nazwa Pogorzela? Pochodzi ona od staropolskiego wyrazu pogorzel, które oznaczało miejsce po wypaleniu czegoś. Stąd wiemy, że nasze miasteczko zostało zbudowane na wypalonych terenach lasów i zarośli. Znajdujemy się teraz przy ratuszu. Został on wybudowany w tysiąc osiemset pięćdziesiątym ósmym roku i wyglądał zupełnie inaczej. Był mniejszy i nie posiadał balkonu. Pierwszym burmistrzem miasta, zasiadającym w gabinecie nowo powstałego budynku, był Gunter Daniel. Mieścił się tam urząd miejski, siedziba Ochotniczej Straży Pożarnej, policja i areszt. Swój obecny kształt zyskał dopiero na początku lat dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku. Nasz spacer będziemy przedstawiać w kolejnych odcinkach, a dziś pokażemy Wam tylko krótki zarys tych miejsc, które odwiedzimy spacerując. Dworzec kolejowy, w ogóle niepodobny, prawda? Wybudowano go na krótko przed wybuchem pierwszej wojny światowej. Łączył on Gostyń z Koźminem Wielkopolskim. Mieściły się tam również mieszkania dla pracowników kolei i zawiadowców stacji. Kolej funkcjonowała do początku lat dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku. Gospoda pod rogami. Skoro niedaleko była stacja, potrzebna była gospoda dla podróżnych, która pełniła funkcję restauracji. Przybysze mogli się tutaj zatrzymać i zjeść ciepły posiłek. Jej właścicielami była rodzina Borońskich. Hotel Wiktoria i Kinoton. Teraz jesteśmy przed dwoma obiektami, które mieściły się w tym budynku. Kino i hotel. Ten drugi funkcjonował znacznie prędzej niż kino. W dwudziestoleciu międzywojennym emitowano tam wiele filmów o rozmaitej tematyce, między innymi Podstęp górala, Hodowla jabłoni, Chów kur. Synagoga żydowska. W miejscu, gdzie teraz znajduje się apteka, był kiedyś dom modlitewny, który funkcjonował do tysiąc dziewięćset dziesiątego roku. Zlikwidowano go, ponieważ ilość osób wyznania żydowskiego malała na terenie Pogorzeli. Gazownia. W Pogorzeli funkcjonowała kiedyś gazownia, którą mieszkańcy mogli oglądać jeszcze w latach sześćdziesiątych dwudziestego wieku. Wzniesiono ją w tysiąc dziewięćset jedenastym roku, a benzynowe silniki służyły do oświetlania miejskich ulic.
Pałac Tyszkiewiczów. Kiedyś ten pałac tętnił życiem, teraz niestety jest mocno zaniedbany. Powstał w latach osiemdziesiątych dziewiętnastego wieku, wybudowany przez niemiecką, zamożną rodzinę ze Wschowy. Po odzyskaniu przez Polskę niepodległości został wykupiony przez hrabiostwo Tyszkiewiczów i stąd jego potoczna nazwa. Po drugiej wojnie światowej funkcjonował jako szpital i przychodnia. Na koniec odwiedzimy jeszcze kościół ewangelicki. Kościół ten powstał w tysiąc osiemset sześćdziesiątym drugim roku dla osób wyznania ewangelickiego. Cegły do jego budowy ufundowali niemieccy mieszkańcy Gumienic, a zegar wykonano w Srebrnej Górze na Dolnym Śląsku. Zaraz obok znajdowała się pastorówka, w której mieszkał pastor. Pierwszym był Karl Eduard Heinrich Fuhrmann. Cały kompleks wpisany do rejestru zabytków znajduje się pod ścisłą ochroną. W kolejnych odcinkach bliżej przyjrzymy się każdemu z tych miejsc, dokładnie je opisując i odsłaniając ich tajemnice. Chodźcie więc z nami, bo spacer zaczyna się od pierwszego kroku. Znajdujemy się właśnie wewnątrz ratusza. Chodźcie z nami, a pokażę Wam herb naszego miasta. A tak naprawdę najstarszy herb Pogorzeli znajduje się w siedzibie Powiatowego Banku Spółdzielczego Oddział w Pogorzeli. Zobaczcie.